Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z salonu Marciano Guess, gdzie mam przyjemność prowadzić dzisiejszego live'a. Firma Marciano Guess to taka ekskluzywna linia Guess, która jest projektowana i nadzorowana pod czujnym okiem projektanta Paula Marciano. Dzisiaj pokażę Wam różnego rodzaju stylizacje, ale tak naprawdę to będą stylizacje bardzo kobiece, eleganckie, takie stylizacje z pazurem, dlatego że Guess i Marciano Guess to głównie kolekcja przeznaczona dla kobiet odważnych, kobiet takich, które lubią podkreślać swoją zmysłowość, swoją kobiecość, którą, które stawiają na elegancję, ale też chcą w tym, w tej stylizacji, w tym swoim wizerunku mieć odrobinę tak zwanego pazura. Ale oczywiście firma Guess ma w swojej ofercie nie tylko kolekcję damską, ale również męską i kolekcję dla dzieci. Tutaj w Centrum Handlowym w Klip w Gdyni mamy kolekcję dostępną damską i teraz już męską. No dziecinej niestety nie ma, ale to można sobie oczywiście zawsze zobaczyć i zapoznać się z ofertą na stronach internetowych. No więc chyba to tylko będzie ty- tyle tytułem wstępu, żeby już nie przedłużać. Zapraszam naszą modelkę Magdę i przedstawię Wam pierwszą moją propozycję. No tak teraz będziemy troszkę podobnie ubrane, <laughs> dlatego że firma Guess Marciano mocno stawia na printy. Także dzisiaj ja mam na sobie założoną wąską sukienkę właśnie w print zwierzęcy i Magda również tutaj bluzka w tym samym utrzymanym charakterze i do tego wąska spódnica, słuchajcie, ołówkowa, pokaż Madzia jeszcze z tyłu, z pięknym zamkiem na całej długości, rozpinana, także naprawdę bardzo fajna. I do tego dobrałam torebkę, też również z firmy oczywiście Marciano Guess. Cała stylizacja jest, widzicie, taka, tak jak mówiłam już na wstępie, z takim charakterem, mocnym pazurem. Tutaj mamy printy i, i, i wzory. Na dole spódnica również jest ozdobna. Nie jest to prosta spódnica, ale nadająca się również oczywiście do pracy ze względu na długość, bo jest ta długość taka rzeczywiście odpowiednia, bo, bo do kolana. I, i ładnie opina tutaj i podkreśla nam sylwetkę, także na przykład do eleganckiej bluzki albo do białej koszuli myślę, że świetnie się będzie prezentowała. I oczywiście w ofercie mamy również, słuchajcie, dodatki typu biżuteria, okulary, zegarki oraz obuwie. Także dzisiaj cała stylizacja, zarówno moja, jak i Madzi, jest właśnie tutaj złożona z, z, z rzeczy, które, które możecie zakupić i które znajdują się właśnie w kolekcji Guess Marciano. Postawiłam w tej stylizacji Madzi na klasyczne szpilki, ponieważ szpilka taka w kolorze nude jest szpilką najbardziej uniwersalną. Ona pięknie podkreśla nogę, wyszczupla nam sylwetkę, wyszczupla nogę przede wszystkim, także ładnie się prezentuje, ale oczywiście możemy do tego założyć jakieś cieliste kozaki, albo może z, moc- z mocniejszym akcentem dołożyć do tego płaszcz ciemny i na przykład też ciemne buty. Oczywiście dowolność, wszystko zależy od tego, jaką stylizację chcecie uzyskać. Bardzo dziękuję.
Także już tak opowiedziałam pokrótce też o mojej stylizacji, którą mam na sobie. To jest wąska, słuchajcie, sukienka z takimi drapowaniami. Mam nadzieję, że to tutaj widać. Idealna też dla kobiet, które mają tutaj troszkę większy brzuszek, ponieważ tego typu marszczenia i drapowania ładnie nam tu wszystko kryją i podkreślają nam tę sylwetkę. Można ją nosić na różne sposoby. Ja mam tak opuszczoną tutaj z ramion, ale możecie równie dobrze założyć ją w ten sposób i będzie wtedy na jedno ramię, albo po prostu całą podciągnąć i tak już bardziej może o elegancko, w ten sposób też można sobie tą sukienkę nosić. Fajna długość, słuchajcie, bo można też ją troszeczkę sobie podciągnąć, wtedy jest krótsza i też ładnie tutaj wygląda, bo tak jak mówię, bardzo fajny, elastyczny materiał, także ładnie opina nam sylwetkę i podkreśla i jest przede wszystkim niesamowicie wygodna. No i oczywiście buty postawiłam na botki w kolorze cielistym, z charakterystycznym, pięknym, nie wiem czy będzie widać, słuchajcie, takim złotym obcasem. Super to wygląda, fajny akcent biżuteryjny. No i żebym nie zapomniała, słuchajcie, no kolczyk, kolczyk, którym ja jestem zakochana. Nie wiem, czy też może pan tutaj podjedzie kamerą, zobaczymy. To jest, teraz nosi się, słuchajcie, kolczyk jeden, także ja sobie na ten kolczyk jeden postawiłam, natomiast jest rzeczywiście drugi do kompletu. Słuchajcie, są przepiękne te kolczyki, są w srebrnym i złotym kolorze, zobaczcie. Drugi jest troszeczkę krótszy i też oczywiście możemy sobie założyć na drugie ucho, super wygląda. Dobrze, a do tego jeszcze miałam, słuchajcie, okulary, no to jeszcze pokażę może, o. Też fajnie wygląda i oczywiście do tego mogłybyśmy na przykład zarzucić sobie, ale nie mam tutaj przygotowanego, na przykład kamelowy dłuższy płaszcz, kapelusz, fajna torebka i już mamy ciekawą, fajną stylizację. Widzę, że modelka już jest gotowa. Madzia, bardzo proszę. I mamy drugą stylizację, drugą moją propozycję. Słuchajcie, świetna, świetna. <laughs> Madzia też jest zakochana w swetrze, słuchajcie, na początku tak niepozornie wyglądał na wieszaku, ale rzeczywiście, słuchajcie, jest bomba, bomba, naprawdę. No więc stylizacja składa się z szerokich, lejących białych spodni, niezwykle modnych, no, no trudno powiedzieć, że w tym sezonie, no zawsze były modne szerokie spodnie, tylko czasem po prostu bardziej stawiają projektanci na jakieś wąskie, czy tam, czy tam powiedzmy te szersze zawsze gdzieś tam troszeczkę były. Witamy ponownie, chyba nas na chwilkę wyrzuciła, ale już jesteśmy. Nie wiem, na czym skończyłam, to znaczy wiem, gdzie skończyłam, tylko nie wiem, w którym momencie już nas, że tak powiem, wyrzuciło z wizji. Mam nadzieję, że o spodniach usłyszeliście. W każdym razie jesteśmy przy sweterku, który jest niezwykle ciekawy. Zobaczcie, jest piękny, tutaj ma takie właśnie aplikacje dodatkowe, zdobienia na ręce, warkoczowy splot, super. No i co tutaj jeszcze, że tak powiem, nadaje pazura tej stylizacji? No chyba ta, słuchajcie, <laughs> cudowna, niezwykle ciekawa, wręcz bym powiedziała intrygująca torebka. Właśnie taka forma takiej kuli zapinana tutaj na złoty, na złoty zamek i oczywiście bardzo modne cały czas, a teraz w szczególności właśnie złote łańcuchy, które pojawiają się nie tylko na odzieży, ale również właśnie jako łańcuszki do torebek, przy paskach, czy również przy obuwiu. Bardzo dziękuję.
W międzyczasie, słuchajcie, jak Madzia się będzie przebierała, pokażę Wam jeszcze, co fajnego tutaj yy, dzisiaj przygotowałam dla Was. Marciano Guess ma w swojej ofercie, słuchajcie, różne kurtki, kurtki skórzane i kurtki z tak zwanej ekoskóry. Tutaj ta kurtka akurat jest kurtką skórzaną, bardzo fajnie wygląda, zobaczcie, złote, łańc- złote łańcuchy tutaj, zamki, przepraszam, i do tego fajna forma baskinki. To jest idealna kurtka dla takiej dziewczyny o figurze takiej bardziej chłopięcej, czyli taka szczuplutka, albo pani, która, która jest odwróconym trójkątem, ma szersze ramiona i tutaj w tych biodrach chciałybyśmy na przykład dołożyć sobie troszeczkę krągłości, proporcje, ładne sylwetki uzyskać. To tego typu kurtka jest idealna, słuchajcie, świetnie wygląda, także, także zachęcam. No i oczywiście to, co mówiłam, <laughs> czyli print w środku również znajdujący się. Mamy jeszcze dwie kurtki również. To już są tym, tym razem z ekoskóry, również czarne, typowe, takie tutaj, ta typowa ramoneska, tutaj pikowana, słuchajcie, też fajnie wygląda, złote oczywiście dodatki, bardzo, bardzo ciekawe. Jak mówimy o biżuterii, o tym, że firma właśnie stawia na biżuteryjną ozdobę również swoich elementów garderoby, to zobaczcie, fajna sukienka. Wąska taka tuba, dłuższa, prążkowana. Myślę, że taka dla mnie byłaby za kolano, więc, więc można sobie ją również założyć na przykład do żakietu i do pracy. Więc bardzo, bardzo ciekawa i taką samą mamy również dostępną, słuchajcie, w innym kolorze. Także bardzo, bardzo ciekawa. Do takiej stylizacji już oczywiście nie dokładamy żadnych dodatków biżuteryjnych, bo ona już sama w sobie jest bardzo mocno ozdobna. No i mamy już Madzię. Madzia, bardzo proszę. Też super stylizacja, słuchajcie, no bo teraz modne kolory, beż, kamel, rudy, odcienie brązów, beżów. No bardzo fajna stylizacja. Słuchajcie, stylizacja składa się z prostej sukienki, krótszej, w takim właśnie rudym odcieniu, nawet, może nawet pomarańczowy, nie wiem jak to kamera pokaże tutaj, ale to jest taki właśnie ładny, nawet złotawy, taki miedziany odcień. Do tego trencz, który zresztą mieliśmy już wcześniej gdzieś w katalogu i cieszy się, słuchajcie, olbrzymią popularnością, jest naprawdę świetny, słuchajcie, krótszy, ale bardzo ciekawy. Pokaż, Madzia, jeszcze z tyłu. Zobaczcie, ładnie z rozcięciem, ładnie wygląda. Z ozdobami na rękach, a raczej na rękawach. I do tego w odcieniu właśnie butów torebka. Też, słuchajcie, bardzo ładna. No i oczywiście to, co pojawia się, czyli znowu ozdoby, znowu złote jakieś aplikacje tutaj, no i, i wzór, czyli print jakiś, jakiś zwierzęcy pojawiający się również na butach, jak i na torebce. Słuchajcie, trencz to jest oczywiście tak jak marynarka, jak biała koszula, must have w szafie każdej kobiety, więc jeżeli szukacie takiego trencza krótszego, to serdecznie Wam polecam, przyjdźcie, zobaczcie, świetnie, słuchajcie, wygląda. Będzie ładnie wyglądał do jasnej koszuli, do jeansów, do jakiegoś kompletu w brązowym kolorze. Bardzo fajny, ciekawy, czy również mogłybyśmy go założyć na przykład na tą poprzednią stylizację do białych spodni, albo nawet ja też również mogłam sobie ją dzisiaj założyć. Bardzo dziękuję.
Co ja tutaj jeszcze, słuchajcie, ciekawego mam? No jeżeli wybieracie się na jakieś wesele, macie jakąś ważną uroczystość, szukacie ładnej, długiej sukni, no to myślę, że tutaj adres będzie idealny. Zobaczcie, przepiękna suknia, lejąca, z plisowanym, tak praktycznie cała plisowana, chciałam powiedzieć, plisowany dół, ale ona cała jest w plisach, z ozdobną, piękną klamrą. Tutaj ładnie będzie nam przykrywała brzuszek, więc też będzie tutaj maskowała różne mankamenty figury. Z dekoltem w kształcie V, w serek, więc też pięknie, to jest nawet kopertowy, więc, więc ładnie podkreśla nam tutaj sylwetkę, biust i przede wszystkim wyszczupla nam tą sylwetkę. Zobaczcie, pięknie wygląda. No nie zakładam jej na sobie, ale, ale myślę, że to widzicie, bardzo, bardzo ciekawa. Do niej możemy oczywiście założyć sobie jakiś szal albo na przykład y, żakiet, zależy jaka to jest, y, jaka to jest okazja, ale naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. No już mówię, to już jest takie na specjalne wyjścia, ale niezwykle y, interesująca. Mamy również sukienkę, znowu print, znowu print. Słuchajcie, troszkę krótsza, tak? Z paseczkiem, yy, ładny kołnierzyk, zapinana z góry na dół, z ozdobnymi guzikami i kieszeniami na wysokości tutaj właśnie bioder. Również tutaj mamy takie małe pagony, więc też ciekawie wygląda. Do tego możemy sobie założyć na przykład właśnie kurtkę, zobaczcie, skórzaną i też ciekawy zestaw będzie to tworzyło. Tą, tą sukienkę możecie założyć sobie no, też również do stylizacji takiej bardziej casualowej, czy nawet troszkę sportowej, bo do tego na przykład czarne albo białe sneakersy i też świetnie będzie się prezentowała. No Magda jest po prostu ekspres. <laughs> Proszę. Nie wiem, jakie masz tempo, ale naprawdę olbrzymie. Albo mi tak czas po prostu szybko dzisiaj z wami leci. No to jest stylizacja, słuchajcie, chciałabym powiedzieć wam moja dzisiaj ulubiona, zresztą Magda też, to mówiłyśmy o tym w przymierzalni, że nam się bardzo ta stylizacja podoba, bo jest po prostu taka codzienna, niesamowicie wygodna, no i prosta, klasyka, tak? No ale słuchajcie, co tutaj jest najbardziej w tej stylizacji ciekawego? No więc najbardziej ciekawe jest to, że to jest stylizacja z męskiej szafy. To są spodnie męskie dostępne tutaj właśnie w salonie oraz biała męska koszula. A my dobrałyśmy po prostu najmniejszy rozmiar, jaki był dla Madzi, do tego koszula i czarny trencz, słuchajcie, jest świetny. No i teraz hity, hity, proszę, kamera na dół jak można, czyli te świetne, słuchajcie, botki właśnie z takim akcentem czarnym zapinane na zamek i właśnie tutaj nie widzicie, ale jest na zamku też logo firmy. Bardzo fajnie wygląda i przede wszystkim też Madzia stań bokiem. Fajna, bardzo modna kaczuszka, tak? Niski obcas, czyli niezwykle wygodny, już nie chodzimy w takich bardzo wysokich szpilach, tak i kto to mówi, tak? <laughs> Jak stoi z wielką obok, ale tak jak mówię, niezwykle wygodne, świetne buty. Także cała stylizacja black and white, słuchajcie, no to jest nasz ulubiony, to znaczy mój ulubiony trend, bardzo mnie się to podoba, uwielbiam chodzić w tego typu kolorach, takie łączyć. To jest prostota, prostota broni się zawsze sama, więc uważam, że jest naprawdę świetna. No i a propos jeszcze trencza, tak jak mówiłyśmy, zobaczcie, piękne klapy, zapinany na zamek, dodatkowo tutaj jeszcze właśnie kawałek mamy tutaj materiał, który ukrywa ten, to zapięcie, też fajnie wygląda, piękne wykończenia, zobaczcie. Także no wszystko prezentuje się naprawdę super. Możemy oczywiście sobie ten trencz tutaj spiąć, ale akurat Madzia tu bardziej tak luźno miała zarzucone, ale też fajnie wygląda. No i do tego dołożyłyśmy plecak.
Również tutaj z, z, małym, z małą literką z logo. Także super, bardzo dziękuję. Jeszcze tak patrzę, słuchajcie, bo chciałam Wam pokazać i pokażę jeszcze resztę rzeczy, biżuterię, która jest tutaj również w ofercie firmy. Zobaczcie. Bardzo fajne zestawy. To są zestawy, które składają się z trzech bransoletek. Dwóch czy trzech? Trzech, dobrze. Są dostępne w różnych kolorach, w fajnej cenie, zdaje się dwieście dziewiętnaście, tak? <laughs> Tak, potwierdzam, dwieście dziewiętnaście. Bardzo fajne, słuchajcie, są srebrne i złote. Duża tutaj jest oferta tej, tej biżuterii. Przyjdźcie sobie, zobaczcie, bo naprawdę ciekawe, fajne metale, bardzo, bardzo ładne, ozdobne. Można sobie oczywiście osobno też nosić, niekoniecznie, ale w taki zestaw na przykład zobaczcie ten. Dżinsy, biała koszula, sneakersy i właśnie coś w odcieniach niebieskiego i złota. Bardzo fajnie wygląda. Chciałam Wam jeszcze pokazać botki, które też są dosyć ciekawe, ale już wyższy obcas. Także jeżeli szukacie w tym momencie jakichś ciekawych, fajnych botków, no i znowu zobaczcie, jakaś aplikacja z drugiej strony, która, która też jest taka bardzo mocno ozdobna. Fajnie wygląda nad kostkę, także jest, są, są, przepraszam, również bardzo ciekawe. No i do tego też torebkę można sobie dopasować. No i też jest, myślę, bardzo ciekawy komplet. Dobra. Zobaczmy jeszcze, co ja tutaj dla Was mam. No słuchajcie, prostota znowu, ale <laughs> prostota w wykonaniu Marciano Guess, czyli znowu mamy łańcuch złoty, mamy znowu z aplikację również napis i też jest on w złotym kolorze. I do tego prosta czarna spódnica. Też można fajny zestaw zrobić, słuchajcie, do pracy. Do tego na przykład żakiet czy, czy sweter. Taki teraz są, teraz są takie bardzo modne swetry zapinane na guziki, dłuższe kardigany. Też można by sobie było do tego taki sweter na przykład narzucić. I te czarne botki albo klasyczne szpilki i też super będą wyglądać. Mamy tu jeszcze fajny, ciekawy, słuchajcie, kombinezon granatowy. Króciutki, słuchajcie, też, też bardzo ciekawy. Może teraz już mamy sezon troszkę bardziej, pewno coś cieplejszego wolelibyśmy założyć, ale póki jeszcze jest ta pogoda pozwalająca nam właśnie na założenie tego typu kombinezonu, później możemy założyć go do grubszych rajstop, do, do butów sportowych albo do kozaków i też będzie to fajnie wyglądało. No i jest już Madzia, proszę. Prosta, też casualowa, bardziej taka stylizacja, chociaż nie wiem, czy casualowa, jest dosyć elegancka, to taka sportowa elegancja bardziej. Stylizacja składa się z swetra takiego troszeczkę oversize. Tutaj specjalnie dla Magdy dobrałyśmy, przepraszam, większy rozmiar, bo teraz nosimy troszkę luźniejsze rzeczy. To nie znaczy, że one mają być za duże, takie workowate, ale jeżeli weźmiemy rozmiar dwa, nawet większy, całkiem fajnie to wygląda i możemy na różny sposób taki sweter wtedy sobie stylizować. Żeby podkreślić wąską talię Madzi, założyłam szeroki pasek również z firmy Guess Marciano. Do tego wąskie spodnie, z przodu z ekoskóry, z tyłu materiał i wysokie, no znowu kocham, fajne botki, przepraszam, kozaki, zobaczcie.
Podobny obcas jak do tych botków, które wcześniej pokazywałam. Fajnie wyglądają, dobrze się tutaj w tym całym zestawie prezentują. Oczywiście do tego zestawu możemy założyć dżinsy, no bo to jest po prostu zwykły, prosty sweter. Tutaj delikatnie taki malutki półgolf. No i załóż, Madzia, jeszcze te piękne okulary. <laughs> O, super, tak. Nie byłyśmy przekonane, ale nam się bardzo podobają, pasują nam tutaj do swetra, do stylizacji. Super, słuchajcie, no i znowu widzicie ozdobne, tak, no bo to złota oprawka, no i ona też już jest dosyć mocno biżuteryjna, więc żadnej biżuterii Madzia tutaj nie ma. Fajna, prosta torebka, słuchajcie, typowa do pracy, duża, pojemna, można zmieścić tu pewno A cztery. Myślę, że ciekawa. Czy to mamy skórzaną torebkę? Skórzana, potwierdzamy, skórzana. Słuchajcie, bardzo fajna. Madzia, bardzo dziękuję. To już ostatnia stylizacja? Tak. No dobrze. No więc jeszcze pokażę, co tutaj dla Was resztę przygotowałam. Mamy znowu t-shirty proste, zobaczcie, tutaj miałyśmy przedtem, przypomnę, taki ze złotym łańcuchem, tutaj prosty, bardziej może taki sportowy. Mamy go również w wersji czarnej, także do tych spódnic, które wcześniej Wam pokazywałam, też będzie się pięknie prezentować. Zobaczcie również piękny, długi, beżowy kombinezon. Słuchajcie, świetny. Do tego beżowa kamizelka, przepraszam, kamizelka, marynarka. Buty, które ja tutaj mam, botki też w odcieniu beżowym i taki właśnie beż total look fajnie się prezentuje. Mamy również cudną sukienkę. No ją, ją już kiedyś miałam założoną, myślę, że parę tygodni temu i też chyba była u mnie na zdjęciach pokazana, bardzo się Wam podobała. Słuchajcie, piękna, długa, znowu printy zwierzęce, rozpinana z góry na dół, słuchajcie, z szerokim pasem. Świetna, no i do tego na przykład kurtka znowu skórzana, czarne kozaki, które przedtem Madzia miała wysokie albo botki, ale możecie również na to też założyć krótszy sweter i na przykład sportowe buty. Mimo że to jest taka elegancka sukienka, będzie się ładnie w tej stylizacji takiej bardziej sportowej prezentowała. No i tutaj jeszcze, słuchajcie, jeszcze jedna kolorowa sukienka. Też taka ciekawa, ładna, no tym razem chyba to kwiaty, <laughs> ale również print. Bardzo ładny dekolt duży, no więc znowu mamy podkreślony biust, podkreślona sylwetka, plisowana spódnica, czyli pięknie nam tutaj sylwetkę, dolną część tutaj podkreśla. Możemy założyć pasek, jest naprawdę super. No i dwa futra sztuczne, od razu mówię sztuczne, także spokojnie. Zobaczcie, no jest dosyć obszerne, tak? Dosyć obszerne, dlatego tutaj dla pani, która jest tęższa lub niższa, to takiego futra absolutnie nie zalecam, dlatego że po prostu powoduje takie futro, że jesteśmy większe, więc to jest dla osób raczej szczupłych, chyba że panie noszą obcas i wtedy, żeby troszeczkę chociaż sobie wydłużyć sylwetkę, żeby to futro, że tak powiem, nas nie zjadło, tak, czyli całą stylizację, nie zabrało nam całej stylizacji. Ale jest bardzo ciekawe. No i drugiej to już mi się zdecydowanie, słuchajcie, bardzo podoba. Nie wiem do końca, co, co to jest za kolor, granatowo-czarny, ale zobaczcie, nie wiem, czy widać na kamerze taki mieniący. Piękny, króciutka taka, króciutkie, przepraszam, futro, nawet nie ma zbyt dużego kołnierza, bardzo fajnie wygląda. No nie będę zakładać, bo się po prostu ugotuję w tym, <laughs> ale na pewno jest ciepłe i na takie e, zimowe dni myślę, że sprawdzi się idealnie. No i jeszcze chciałam Wam pokazać tutaj chustę, którą, która również bardzo mi się podoba. Zobaczcie, w pięknych wzorach, oczywiście printach i kolorach połączonych.
Super, w różowym kolorze mamy jeszcze inne różne chusty tutaj w ofercie, także serdecznie zapraszam, żebyście sobie tutaj przyszli, obejrzeli, pomierzyli stylizację, które Wam dzisiaj pokazałam. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam i chętnie tutaj salon Marciano Guess odwiedzicie i, i chociaż jeżeli nie kupicie, to przymierzycie i zobaczycie, jaka fajna oferta w kolekcji damskiej i również męskiej jest w tym sezonie. Bardzo Wam serdecznie wszystkim dziękuję za uwagę, za to, że jest, byliście tutaj dzisiaj ze mną. Mam nadzieję jeszcze raz, że podobały Wam się moje propozycje. Dobrego wieczoru dla wszystkich i do zobaczenia następnym razem.